Witam serdecznie. Spotkaliśmy się tutaj dzisiaj z pewnej okazji. Tą okazją jest prezentacja pierwszego naszego nowego zawodnika pozyskanego w letnim okienku transferowym. A jest nim ten oto pan, pan Łukasz Romanowski.
Cześć.
Witamy w Ozimku. Symboliczne przekazanie trykotu. I przejdźmy do szczegółów. No więc tak, Łukasz, no to przede wszystkim opowiedz nam coś o sobie, jak kariera wyglądała twoja, no i też wytłumacz nam to, bo to się chyba nieczęsto zdarza, że chłopak spod, spod Warszawy no praktycznie całą karierę rozgrywa na Opolszczyźnie. Jak to się stało, że tu wylądowałeś?
Pierwszym moim klubem był K S Piaseczno. Jako młody chłopak poszedłem, zapisałem się, grałem tam przez osiem lat. W wieku szesnastu lat rodzice przeprowadzili się do Olesna. Ja poszedłem za nimi i pierwsze kroki zacząłem stawiać tutaj w O K S-ie Olesno. Później przeszedłem do A-klasowej drużyny Gronowice. Yy, następnym klubem był Start Dobrodzień, z którym awansowaliśmy z A-klasy do okręgówki, z okręgówki do czwartej ligi. Strzeliłem tam ponad sto bramek. Jako napastnik grałem zawsze. Grałem w Dobrodzieniu cztery lub pięć lat, coś koło tego. No potem sytuacja mnie zmusiła, wyjechałem na dwa lata za granicę i wróciłem potem znowu do Dobrodzienia po dwóch latach i grałem w czwartej lidze znowu. I ostatnim moim klubem był y, śląska drużyna y, okręgowa K S Panki. Po roku czasu gry tam, tutaj dostałem propozycję od trenera Małej Panwi, żebym przyjechał i żebym, czy bym chciał zagrać, nie?
No właśnie, jak to wyglądało, sam, sam, samo to przejście tutaj? Ty się znałeś z trenerem wcześniej? Skąd się kojarzył?
Znaczy prawdopodobnie kojarzył mnie z Startu Dobrodzień, bo Start Dobrodzień rywalizował z Małą Panwią Ozimek o wejście do czwartej ligi.
Jak to wyglądało?
My jako K S Start Dobrodzień, nam się udało awansować, Ozimek wtedy nie awansował. I myślę, że najbardziej z Dobrodzienia mnie po prostu pamiętał. Często graliśmy, strzelałem bramki, także myślę, to mu zostało w pamięci moje nazwisko i Teraz odezwał się po Ozimek jak awansował. No, chciał wzmocnić zespół. Myślę, że będę wzmocnieniem, także...
No my też na to liczymy. A właśnie tutaj wspomniałeś o tych swoich bramkach strzelanych. Wiem, że grasz jako napastnik, a gdzie się czujesz najlepiej w napadzie? Jako, jako klasyczna dziewiątka albo, nie wiem, podwieszony napastnik? Gdzie, gdzie lubisz najbardziej sobie grać?
Znaczy, jak byłem młodszy, to bardziej egoistycznie podchodziłem do tego i grałem jako klasyczna dziesiątka, egzekutor. Teraz bardziej patrzę pod kątem drużyny, żeby dograć, ale oczywiście lubię dalej strzelać w dalszym ciągu bramki.
Tak, no to jeszcze e, powiedz mi, <clears throat> jak przebiega aklimatyzacja w drużynie, bo z tego co wiem, to paru chłopaków znasz właśnie z przygody e, ze Startem Dobrodzień. Jak, jak, jak zespół cię przyjął? Jaka atmosfera panuje?
Atmosfera jest super, zawodnicy mnie przyjęli też w porządku. Yy, wręcz koledzy właśnie, z którymi grałem, dzwonili do mnie, że chcieliby, żebym przyjechał do nich, że, żebym zagrał no, tutaj z chłopakami. Ja przyjechałem na pierwszy trening, spodobało mi się, atmosfera mi się podoba. Parę właśnie yy, momentów oglądałem w T V MalapanewTV i spodobało mi się kibice, że jest zainteresowanie sportem w Ozimku, piłką nożną i dużo kibiców przychodzi, zależy tutaj wszystkim na grze tutaj drużyny i to mnie skłoniło do tego, bo w międzyczasie jeszcze też byłem w innych drużynach, ale nie było tej atmosfery, nie było właśnie zainteresowania takiego i zdecydowałem się na H K S.
Bardzo mądry krok. Miejmy nadzieję, że wszyscy będziemy zadowoleni. Jeszcze raz witam w naszej rodzinie i czekamy na bramki.
Myślę, że będą sukcesy.
Dzięki.
No, dzięki też.